Dzień dobry, drugi dzień zmagań ósmej edycji Pingla Cup w Grodzisku Mazowieckim. Dzisiaj żacy i żaczki, ze mną trzech e, zawodników. Przedstawcie się panowie.
Karol Kaczmarczyk.
Hubert Kwieciński.
I Jakub Turecki.
Jakub Turecki. Od razu Jakub i Hubert spieszą z małym sprostowaniem. Wywiad wcześniej tutaj dopasowali ich źle w deblu, dlatego chcą to szybciutko Państwu wyprostować.
Ja tutaj mam kolegę deblowego, Huberta Kwiecińskiego i i jedziemy po zwycięstwo.
Jedziecie po zwycięstwo, ale muszę Wam powiedzieć, że nie będzie łatwo. Jest kilka par, które ostrzą sobie tutaj apetyty, a debel, jak to debel, rządzi się swoimi prawami.
No dokładnie.
Ale Wy już gracie razem deblowo trochę?
No na Mistrzostwach Polski y, udało nam się zwyciężyć i gramy. No i też znamy się.
Czyli aktualni mistrzowie Polski? Aktualni Żaków w deblowi, czyli numer jeden para.
To, tak, tak.
Oj, będzie, będzie ogień, będzie wiór, mistrzowska para. Hubert był, Hubert był wyczytywany, Kwieciński, to Hubert będzie musiał chyba szybko biec. To Hubert, pozdrawiaj, póki możesz.
Dobrze, pozdrawiam moją całą rodzinę i trenera Igora Gudlinkina z Ukrainy.
Super, dzięki, biegnij do gry. Karol zostaje z nami, Jakub zostaje z nami. Słuchajcie, deblowo, deblowo, ty sta- startujesz dzisiaj, tak, Karol? W deblu też?
Tak, z Adamem Orszulakiem.
O, jak oceniacie swoje...
Z Adamem Stachowiakiem.
Stachowiakiem. Adam Stachowiak chyba wczoraj grał, tak? Dobrze pamiętam?
Nie, nie.
Dzisiaj przyjechał, to pewnie był inny, inny Stachowiak. A w singlu, jak, jak widać, też jest tu dużo bardzo fajnych zawodników, mocna obsada tego turnieju, jak się widzicie w grach singlowych. Kuba?
No, trze- zawsze trzeba powalczyć z bojowym nastawieniem, ale no ciężko będzie. Trzeba powalczyć.
Trzeba powalczyć. Karol?
Ja akurat dzisiaj dobrze się rozgrzałem, więc dobrze gram.
Dobrze to, dobrze to wszystko widzicie. Słuchajcie, oprócz tenisa stołowego i szkoły, to czym jeszcze żyje taki młody, młody zawodnik z czwartej klasy? Macie jakieś inne, no oprócz oczywiście tam telefonu, nie wiem, Fortnite, Roblox, co tam u was? Nie? To co, grasz coś w ogóle, czy nie?
Brawl Stars.
Brawl Stars, a to też miałem powiedzieć jako trzecie.
Ja ostatnio dużo w piłkę gram.
O, ale zawod tak gdzieś w klubie grasz, czy tak sobie po prostu na tacy?
Nie, na ogrodzie.
A, na ogrodzie. Ale myślisz, że piłka pomaga ci, tak? Koordynacja potem czy odwrotnie?
No myślę, że nogi umacnia i też koordynacyjnie.
Mhm. Koordynacyjnie. To ciekawy sposób. Sam na to wpadłeś, wyszukałeś taką formę treningu tenisa stołowego, czy to, nie wiem, tak przyszło samo z siebie, czy to jest raczej zaplanowane, że...
Ja, po- ja to po rodzinie mam. Y, Tata cza- czasami gra, brat, ja po bracie też przychodziłem na treningi do brata i tak się wciągnąłem, że zacząłem grać.
Ale tenisa czy tą piłkę?
W, w tenisa, ale piłkę też z bratem gram, też.
Z bratem. No tak, no jakoś ten czas trzeba wypełniać. Poza tym coś jeszcze lubicie robić, żeby, no nie wiem, czy żyjecie samym tenisem stołowym? Karol, ty...
Ja czasem jeżdżę na rowerze.
Właśnie, właśnie ja też.
Jeszcze rower, tak? Jeszcze rower. No to dlaczego nie kolarstwo, słuchajcie?
Na rowerze.
Co ma takiego ten tenis stołowy? Co w nim jest takiego?
No jak już się trenuje tyle lat, no to już warto wykorzystać to, jak się gra.
No, no tak, trudno by było teraz już przerwać, bo jednak duży postęp i fajne wyniki, warto kontynuować. Mm, ale to jest duży wysiłek, tak? No bo to tygodniowo, ile, Karol, ty trenujesz tygodniowo, tak średnio?
Pięć razy w tygodniu. Trzy.
piętnaście godzin, proszę Państwa, piętnaście godzin tygodniowo. Ja nie, znaczy, mogę się mylić teraz, no nie znam wszystkich dyscyplin, nie wiem jak, jak trenują oszczepnicy, jak trenują sk- skoczkowie wzwyż, tak? E, lekkoatleci, e, ale na przykład no wiem, jak wygląda na waszym poziomie trening piłkarski, e, to tam jest cztery i pół godziny, tak? Czy treningi półtorej godzinne, a wy jednak wkładacie ten ogromny wysiłek, bo to jest piętnaście w tygodniu, a potem są sobota, niedziela, nieraz turnieje, tak, Kuba?
No tak, tak, wiadomo. W ty- tydzień trenujemy, żeby się dobrze przygotować na weekendy, bo wtedy rozgrywamy turnieje.
I cały czas tej energii jednak starcza, żeby do stołu stawać. Ja tutaj wczoraj widziałem, kończyły się, słuchajcie, mecze. E, Wołają, tak? Wołają, mamy sygnał, że wołają. Karol, pozdrawiaj i leć.
Rodzinę i trenera.
Dobra, i trenera. To leć, walcz przy stole. Został Kuba. Kuba też <laughs> chyba tylko pozdrowisz, bo zaraz będą cię wyczytywać.
No to pozdrawiam rodziców, trenera, trenerkę i brata.
I brata tego, który pomaga w piłce nożnej i w tenisie stołowym. Kciuk do góry. I pamiętajcie wszyscy, tenis jest cool, cool, Kuba, cool.
Cool.
Dobra, dziękujemy bardzo.